Siemaneczko, siemaneczko, witamy na kanale Pitbike, Husator, Franek i Arek. Witamy Was serdecznie, zapraszam na wyjątkowy, bo pierwszy taki Video Vlog i chciałbym Wam pokazać nasz tor, na którym trenujemy, tor kartingowym K1 Opole, gdzie macie parking, gdzie macie bardzo fajne zaplecze, jeśli chodzi o kulinaria, mamy restaurację, jest tam ciepło, mamy toaletę, mamy oczywiście miejsce, gdzie możemy się przebrać. Są miejsca, gdzie motocykl może przebywać podczas przerwy, możemy go naprawić, możemy dolać paliwa. Jak widzimy tutaj z restauracji widać bardzo fajnie tor. Wychodzimy z restauracji na tor, mamy pit lane, mamy miejsce, tak jak wcześniej powiedziałem, na wjazd i wyjazd na tor kartingowy. Tam, gdzie jeździmy i trenujemy na pitbike'ach, jest możliwość oczywiście zamontowania kocy grzewczych. Tak wygląda nasze okrążenie. Możemy jeździć i w środku, i na zewnątrz. W środku nitka jest o wiele krótsza, ale bardzo kręta, bardzo techniczna. Asfalt charakteryzuje się bardzo dobrą przyczepnością, ale w momencie, kiedy opony są dogrzane, bo tor nie jest ogrzewany, czyli mamy temperaturę tak naprawdę taką, jaka jest na dworze i wymagane jest dobre, umiejętne dogrzanie opon. Przydają się wtedy koce. My polecamy koce htr, które mamy też na testach. Jest też nagrodą główną w Husator Cup i oczywiście możecie sobie zobaczyć filmy z tymi kocami, one będą podpięte na górze ekranu. Preferuję ten tor motocykle od 80, 90 do 120, 140, 160 już jest dosyć mocne. Bardzo fajnie się tutaj jeździ jak zarówno pitbike'em, jak i kayo Mini GP. Tak jak już powiedziałem, tor równy. Jak złapiemy już przyczepność, złapiemy gripa, można bardzo fajnie się bawić. Ciekawa nitka, bardzo techniczna i teraz opowiem, jak wygląda po wystartowaniu. Mamy pierwszy w lewy zakręt, potem mamy prawy krótki, potem dłuższy lewy, bardzo mocna nawijka prawo, potem długi lewy, jak widzimy 1, 2, 3 z trzech zakrętów, szeroko wchodzimy. Teraz musimy dojść do apeksu, dodajemy gazu, wychodzimy prawy, lewy, znowu jest prawy i tym razem długi lewy, czyli mamy bardzo fajną możliwość wyjścia i jak widzicie tutaj mamy okrążenie oszukane, czyli możemy wyprzedzić osobę wolniejszą po to, żeby trzymać cały czas ciepłotę opon i nie było problemów z tym, żebyśmy tracili tempo. Myślę, że tutaj 6-7 motocyklów w środku na jednej sesji wystarczy. My akurat przy 12 osobach, przy 12 motocyklach kończymy zapisywania się na treningi. Treningi i wydarzenia są ogłaszane na fanpage'u Pitbike Husator. Tam możecie się zapisać. Niedługo już będzie formularz zgłoszeniowy na treningi na stronie pitbikehusator.pl. Tam też Was zapraszam. Więc myślę, że ten tor jest dla każdego, dla osób zaawansowanych, ale również dla osób początkujących. Właściciele toru dbają o bezpieczeństwo, dbają o jakość tego toru. Nam się jeździ bardzo dobrze. My jeździmy osobiście na pitbike mrf 140 SM oraz na kayo Mini GP. Dwa różne motocykle, dwa różne style jazdy. Na obydwu można się na tym torze odnaleźć. Mamy zawsze na miejscu jakieś części, akcesoria zamienne, slidery, mamy jakieś na przykład rękawice, żeby było czasami ciepło, bo przypomnę, jak jest na przykład -2, -3, -4, to na torze również jest -4. Mamy możliwość jeżdżenia również na dworze i wtedy się łączy tor i on ma 550 metrów, więc jest na czym jeździć i wtedy jest ten tor bardzo techniczny, ale też szybki ze względu na nitkę na dworze. Mamy tam bardzo fajną tak zwaną patelnię opolską, gdzie można bardzo fajnie na łokciu pokonać dłuższy kawałek zakrętu. Potem mamy fajne proste. Te światła, które widzicie, szczególnie w środku, oznaczają zmianę, czyli po 10 minutach, bo takie zmiany są, takie sesje długie są, trzeba dojechać okrążenie zjazdowe i zjechać, zaraz Wam powiem, w którym miejscu do padoku naszego, do pit lane. Tutaj mamy już tempo mniejsze, musimy dojechać, mamy jeszcze prawy, tak jak mówiłem, lewy. I tutaj, jak już wyjście na tą małą, taką prostą, trzeba wtedy lewą rękę dać do góry i możemy tutaj po prawej stronie, gdzie pachołki były, zjechać na tor i już czekać, aż będzie wasza sesja. Dziękujemy bardzo, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam na treningi. Cześć!